Siemaneczko, ziomeczki, z tej strony Koksiarek123. A dzisiaj ze mną jest Koszki
Witojta.
i Andrzejsko.
Siemanku!
I, I dzisiaj to jest Farming Simulator 2015. I w końcu drugi odcinek z P przyjacielskiego PGR-a. No i jest kolejny, kolejny ciąg rzepaku, koszenia.
Ciąg następny.
Z został nam no to dalszy został nam taki kawałek.
Ciąg, ciąg dalszy następny.
Nawet nieduży. Andrzej, ty jedzie za mną.
Czemu ja, czemu ja zawsze jestem tobą?
Jak nie widzieliście innych tego, to u Killera możecie zobaczyć em, u jego jak kosiliśmy. No i u Koszkiego dzisiaj był też film. Tylko u jego pół filmu nie ma, bo go wywaliło i mu przerwało. No to, a, dzi- a u mnie macie całe części. No to nie wiem, powiedzcie coś jak chcecie. Do widzów.
A czy może...
A ja zapraszam do siebie na kanał, y, link w opisie.
No. I no tyle.
Do mnie też.
Tylko to nie jest twój ka-
A ja nie wiem chyba
Link będzie w opisie.
Andrzej, ale to nie jest twój kanał.
Czemu? To...
Przecież tyś gada, że to jest od jakiegoś kuzyna, czy od kogo.
Nie, to jest mój już. To, to jest już mój.
A, wierzyć mu.
No tak.
Dobra, ogar.
Mhm.
No, aha. Nie ma aha, tylko tak.
Nie mów aha.
Bo cię?
Walna.
Hmm. Bo cię wygnę.
Dobra, weźcie. Może ktoś podsunie jakiś temacik. Tak z czegoś.
A właśnie. Koszki, skąd pochodzisz?
Pff.
Co jeszcze raz powiedz, bo cię... Andrzej, powiedz jeszcze raz.
Skąd koszki pochodzi?
Aha. No kośćku odpowiedz.
A ja?
Temacik.
I temacik, ale krótka odpowiedź. Mm, okolice Wrocławia więcej nie powiem.
No.
Bo będzie pielgrzymka.
Aha.
No to dobrze. A ty koksiarek?
No co ja mogę powiedzieć? Odcinek jest nagrywany.
No co?
No to.
To dobrze, co nie?
A wiecie co?
Ciągle.
Je pojedźmy teraz w bok i tak dookoła później, żeby było.
Dookoła sobie będzie pierwszy.
Nie, wiesz co? Kto pierwszy ten... Ej! Ja pierdzielę. No i Andrzej się ustawił, no. Andrzej, od razu nie... Nie zatrzymuj się, tylko od razu dookoła.
Dookoła, żeby było fajnie. Wyglądało wszystko.
Nie ma, nie ma. Trzeba przeboleć.
Nie, no jeszcze ta... Ta sieczka, ja nie mogę. Andrzej, zmień animację. Włącz animację.
Już?
Sieczki.
Już?
M. Zatrzym się i M kliknij. M jak mama.
No już?
Nie. Musi ci latać dookoła.
A ty jak tata?
O, dobrze jest. Może dzisiaj widzowie zrobimy ten te pole. Uda, chyba może uda nam się zrobić w tym odcinku.
Przedstaw. A może coś powiecie o mnie, czy nie, chłopacy?
O czym?
O mnie?
No przecież umie to Andrzej przecież się znają.
No wiem o tym, no. W Oszoszowie.
Przecież umie jak była przecież typowa wieś. To wszystko mówił. Że, że skąd pochodzi.
No ja wiem, no. Ale możecie nie zapomnieć.
Co?
Pamiętam, ta seria to i... I jak myślisz, Koksiarek, ile z tego będzie serii?
Ja nie.
Tom?
Jakich serii? Chyba odcinków, a nie serii.
No odcinków, no sezonów albo coś.
Ci powiem, odcinków trochę będzie.
Ja tak myślę, to...
Wiesz, patrz Andrzej.
Ja tak myślę...
Na p- pierwsza rzecz. Musimy wszystkie pola skosić.
Yy, omijak, omijak.
Wiem. Później trzeba wszystko skultywować, zasiać, opryskać. No i
Ja tak myślałem koło 50 serii. Wyjdzie. Co?
jakiej serii odcinków? O, no ci powiem, odcinków będzie w pierony.
No, no. Ja tak myślałem koło 50, 60. Coś koło tego.
No, coś, coś może być z tego. Jak pam pamiętacie jak my dwa dni temu...
Ej, od razu zaokrągleć, czy jak?
ko- Nie, dawaj prosto. Przecież Kosz...
To czas?
Andrzej i Koszki, pamiętacie jak robiliśmy ten dużą, tą...
Poczekaj, poczekaj, poczekaj.
Tą pszenicę, tą dużą.
Ej, nie dojeżdżaj do końca.
Tak jest ten plac załadunkowy. No to z tego pola jeszcze będzie dość odcinków. Bo niby będziemy kosić w czterech, ale jeszcze po odcinku przed nagrywaniem i w, nawy- po nagr w nagrywaniu, no to będzie dość tych odcinków.
Po co ty tą rurę wystawiasz?
Zaśpiesz. No, no 56 to wiesz.
Ja też mam 56.
Koszki, a ty ile masz?
Ja nawet 50 nie mam, jeszcze na 40 nie mam.
Dopiero?
Aha.
Wiecie co, lu- ludzie? Może my się przetniemy.
Co?
Może się ktoś przetnie, a...
Ja się przetnę, ja, ja się przetnę.
Ja mogę. A no to dobra, to, to się przed.
Ja. No stójcie, doje... Nie, dojedźmy do końca. Nie róbmy tego.
Do końca i za...
Ej no! Do końca miało być, a nie zawija.
Dobra, kit z tym, no.
Dobra.
No do końca, no jedziemy, cały czas prosto, czy nie?
Dawaj koszki, dawaj.
To musi, musi już przeciąć, czy nie? Tak na wprost, wiesz co.
No.
No i dół.
No to...
No. Sorry za błędy.
Nie ma innego członka, bo go wywaliło. Czyli Koszkiego.
No, ale dobrze, że my na razie kosimy sobie.
Ci powiem nawet, może zrobimy może ten... Te pole w tym odcinku, tak
Co?
User in your channel timed out.
myślę. Aha, timed out.
Wywaliły go. Ja się zaraz mogę przeciąć, co nie? Wysypię się i przyjadę.
Nie, a ile masz? Nie, jak ci powiem to...
65.
Nie, na razie się nie przecinamy, stój.
A no dobra.
Dobra, mam pomysł, a pojedzie za mną. O, ej, no. Ja pitol, Andrzej. Mam pomysła. Chodź za mną. Tu jest ten wiatrak. I pójdź obok tego wiatraka. Przetniemy się. E, czemu tu jest dookoła zrobione? O co kaman?
Jak dookoła co?
User joined your channel.
Co jak dookoła co?
E, czemu tu jest okrąg wyryty?
No bo ja kiedyś zrobiłem, pamiętasz?
Aha. To co, koszki bijasz?
Ale raczej.
No i Ciągle nagrywanie trwa.
No wiem.
Dobra, a tak.
Czekaj chwilę, dokoszę za mnie to, a wiesz co zrobię? Dokoś za mnie tamto. Bo ja tak się, bo ja, jak jestem błoto, czy nie, wiem co chodzi.
Nie ma błota tutaj.
No tam na wprost, tam gdzie ja jadę.
Aha, do tych drzewek.
No. To ja to zrobię, okej?
Dobra, no to tam... Ktoś czemuś tam nie dojechał.
No to weź to dojedź jakbyś zrobił, co?
Ci powiem nawet dojadę, bo teraz pojadę do... W prawą stronę, no to zrobię to.
Dobrze.
No to może widzowie jeszcze będzie gdzieś może jeden odcinek z tego rzepaku.
Bez nich, nie?
No to czyli widzowie niby gdyby było takie coś... Dobra, jest synchro. No to około z dwa odcinki by te pole było skoszone, no prawie. Bo jeden był u mnie,
A to dobrze.
RP Killera i
U RP Killera, no i u Koszkiego, no to to jest licząc jeden odcinek. Bo my w jed... To jest drugi odcinek, no i u mnie teraz jest trzeci, no. To czyli niby trzy odci- w trzy odcinki kosimy to pole.
No.
To powiem tak, nawet nie najgorzej. <clears throat> To jakby co, to już wiem, które pole będziemy zaś kosić.
A może byś powiedział, ile ma to hektarów?
Kto... No, już mówiłem w pierwszym odcinku,
Aha, chyba, że...
że to ma 48,3 hektara.
Pewnie nie było to, sorry.
No to 50 hektarów ma, prawie.
Nie było to, nie wiem.
Nie oglądałeś pierwszego odcinka? U mnie?
Ogląd? Nie, nie ogląd.
Oglądałeś czy nie?
No, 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 no. A, z tymi tymi?
No, zapowiedź! Przyjacielski PGR.
Aha, no, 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 to, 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 to.
Co dałem linka do kombajna i do tego. Do mapy.
Tak, oglądałem to, sorry.
No to widzowie może... W... A nie, no, no to w kolejnym odcinku może jeszcze będzie to pole albo skończymy. Chociaż może widzowie, chociaż zróbmy ten godzinny odcinek, chociaż żeby my skosili to. Nawet, nawet nie będzie godzina. No to w kolejnym odcinku zobaczycie wy, e, kampanię, nie wiem teraz, czy ziemniaczaną, czy buraczaną.
Buraczaną? No nie wiadomo.
Bo pola są takie małe, no to w trzy kombajny to zrobimy bardzo szybko.
E, Kto podjedzie?
W trzy kombajny to bardzo szybko zrobimy.
Ej, kto podjedzie?
Musisz sam sobie podjechać.
A, no dobra.
Ja mam 90 już 2% dopiero. A już pola ubywa.
Komu podjechać?
Możesz tutaj, wiesz co? Stań tirem tutaj przy wiatraku. Będzie najlepiej.
Poczekaj, to ja się
A to przyjedź tutaj pod wiatrak. Przyjedź pod wiatrak, a ty się tam dojedziesz. Ja tak muszę zaraz. I tak zaraz się będę wyładowywać, bo jeszcze 4% i...
No też.
Jeszcze ino pół, ki- pół tysiąca kilo. Muszę i koniec.
E, a te koguty się, się same włączają, co nie?
No same się włączają jak masz pełne. No ci powiem tak, może sobie też załączyć normalnie.
A nie da się. No ja wiem, no.
Nawet nie da się, że jak masz włączone już, to już nie wyłączysz, jak masz już tam, no, powiedzmy te 80 coś procent. To nie wyłączysz. Nie ma bata. Spróbuj było.
Ale taki temat.
No.
Co cenicie w ludziach?
Co?
Co cenicie w ludziach?
Ale w czym cenimy o...
Że są mili.
A, no. I chociaż te łapki w dół tam czasami.
No. I pamiętajcie, piszcie w komentarzach, chodźcie.
Nie bu-
Zadawajcie pytania do następnego, jakieś tematy takie.
Co?
Widzowie, nie bójcie się nas. Wchodźcie na, na tego TeamSpeaka.
My jesteśmy dobrzy. Nie?
My was nie zjedze, nie zjemy. Nie zadajcie te pytania, bo jak czasami ja mówię, to wy nie chcecie napisać, bo nie wiem, nie wiadomo co. Boicie się czy co, no. No to jest dopiero 15%. Czekaj, to jeszcze jedno zost... Eee, to wiecie co? Widzowie i koledzy, zrobimy te pole dzisiaj.
No, całe.
Zrobimy spokojnie.
W tym odcinku nawet.
To już dużo nie, dużo nie zostało, no.
To nawet z pół godzinki będzie odcinek.
Dobra, następny temat. Ulubiona zabawa dzieciństwa.
No. Chowanego.
<laughs>
Czy babka?
Ja nie mogę.
Warcaby.
Ja w Warszawie to do staruchów, kurde.
Kar
Przepraszam za ten, do dziadków, o, do dziadków.
karty. Powiedz mi
No nawet.
O, karty też.
kart. Powiedz powiedz mi kart.
No, karty.
To obok wojna najlepsza.
Ja. A umiesz grać jeszcze w wojna?
No to ile? Albo te, yy, ten no, jak on ma?
Ja umiem grać.
Się gra w tego. Czekaj, czekaj, yy, muszę pomyśleć. Łosia czy jakoś tak? Że te litery, co nie?
Łosia?
Że litery musisz wpisać. Jak, prze- jak o, ostatniej odpadniesz, to przegrywasz i wpisujesz literę.
No, nie wiem. A bo wiecie co jeszcze pamiętam?
Może... Co? Ja pamiętam.
E, czekaj, jak to było? To było coś z kartami wią- z- związane.
Ja pamiętam coś.
E, nie.
Czary!
Czekaj, nie, nie, nie karty.
Nie?
Kurde, miałem to na końcu języka i straciłem to. Stójcie, pomyślę ino. Eee, No ja nie mogę, nie wiem, dobra. Może mi się później przypomni to.
Dobra, następny.
Jaki wasz ulubiony kolor?
Mój? No, m- mój kolor, no to tak mówiąc, e, czarny, niebieski, zielony, czerwony i żółty.
No, wszystko.
I biały, o.
Aha.
A wasze?
Ja mam tu tylko jeden kolor, ale to jest naj, najlepszy kolor. I to jest taki zielony, taki, taki fajny, jaskrawy taki, taki.
No.
Lubię, lubię taki zielony, taki.
No to jak ten klas.
Nie mogę się tak.
Jak klas.
No, no właśnie, no. Za- Zarąbisty ten kolor. Ja mi... Dlatego klasy biorę, bo tak to inne to. Na przykład John Deere te, te kombajny to nie. To, to, ten cie, ciemny kolor mi się nie podoba, ale ja, jasny to o, zarąbista.
No.
Ja wam tak powiem, odcinek już trwa niecałe pół godziny.
Kolorowy.
No fajnie.
Bo już prawie jesteśmy pół godziny w- na serwie. No to pół godzinki odcinek już jest.
A mój ulubiony kolor to różowy.
Mm. Nie, ale może...
Naprawdę, no.
Andrzej, a może taki ciemny, co?
Y, Co ty, różowy, czerwony, takie... O, dla, dla, dla mnie jest najlepszy ciemny zielony też. Dobry jest. Bo jak są John Deere, co nie? Ja bardzo uwielbiam
Aha.
przysyłać mi mody.
Ej, weź ty.
Hm.
Ogar.
Żartuję.
No to może... Dobra, kolejne pytanko.
No.
Jakie macie gry na komputerze? Na laptopie i na stacjonarnej albo jakiś.
O, właśnie. Y, właśnie szukamy ten ekipy do tego, do GTA 5. Pozdro.
No.
I właśnie. Co to ja chciałem?
No jakie gry macie?
Mhm.
O, z was. Koszki i ty Andrzej.
Ja mam tak, Farminga, GTA 5, mm, co tam jeszcze? Formułę 1, Farminga 13, 11, a właśnie, kto chce kupić ode mnie GTA 4?
Ej, Andrzej, a ty czasem jeszcze nie masz Eurotracka?
Bo A, właśnie, nie, już nie mam.
Ale miałeś.
No miałem, ale już nie mam. No. I zadawajcie nam pytanka w opi- w komentarzach, czy nie? Czy na przykład y, lubimy, będziemy szukać to na tym, na... Wiecie o co chodzi, co nie?
Przecież my już o tym mówili, Andrzej.
No dobrze.
Jeśli chodzi o mnie, no to LS 9, 11, 13, 15, Eurotruck, dwójka, y, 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 czekaj, y, Symulator Farmy 14, co tu jeszcze było, czekaj. O, mam, no.
Ej, chłopaki, cie- ciekawe czy wyjdzie szesnastka, czy nie?
I ch- chyba to wszystko.
Ej.
Będzie 17 chyba będzie.
Aha, czy...
Szesnastka już jest do kupienia.
16 jest, ale to jest o polskiej firmie, a mi się nie podoba 16.
Najlepiej to ja nie ku...
Ej, wie- chłopaki, wiecie co wam powiem?
Co?
Wiecie co wam powiem? Chyba zostaniemy przy tej 15, jest lepsza, co nie?
E, ale stój, Andrzej, patrz. Na razie siedzimy przy piętnastce, ale jak wyjdzie siedemnastka, no to się przenosimy na siedemnastkę, bo no przecież.
No zobaczymy, co nie? No.
Bo dopiero... Bo będzie takie coś, że jak się kupi, to u mnie już będzie pierwszy odcinek z siedemnastki. No to przecież...
Ile tam jeszcze pola?
Dobra, ostatnie pytanie na dzisiejszy odcinek. Kim chcecie zostać w przyszłości?
O ja pitole. <laughs> Ja ci nie powiem, bo... Bo nie wiem.
Ja nie wiem, no.
A ty?
A ja rolnikiem. Jak inaczej?
Ja chyba tak będę miał po wujku, wiecie?
Wujku?
No, czekaj, czekajcie, ja to zobaczę, czy coś zostało jeszcze z pola.
Nie, już nic. Całe pole poszło papa. 50 hektarów.
No, prawie.
Ile odcinków? Prawie pięć.
Jakie 5?
Trzy.
A ile?
Trzy odcinki! U mnie to jest drugi odcinek i u ciebie i Koszki i Killera no to jeden odcinek był.
No to.
Trzy odcinki.
A i tak żeśmy dużo poza nag- nagraniami żeśmy skosili. Tak to by, by więcej wyszło.
No. Ale 50 hek hek hektarów. No to powiem.
Poszło.
Się dość długo też kosiło.
Dobra, złożymy się. I wjedziemy na farmę i będziemy.
No, to teraz możemy jechać. Się składać i... Ja już jad... Ej, tak jesteśmy blisko wózków. Jesteśmy od razu przy, nawet przy farmie. Z który to kogo wózek? Ej, bierzemy byle który. No to widzowie, <clears throat> możecie <clears throat> później patrzeć, że będzie z którejś kampanii ziemniaczanej albo buraczanej, żeby nie było i... I to będzie tak, że może zrobimy to w trzy osoby, może jak będzie nas więcej, to zrobimy to może w sześciu, żeby nie było. No to zobaczymy. Eee, uwaga! Andrzej!
Przez drugiej strony masz ten.
Aha, fakt.
On nie umie za, za, zaczepić w ogóle.
To powiem tak, że kombajny można ustawić gdzieś o. Tutaj kombajn, kombajny damy. Tu dookoła tej obory.
Wy już żeście tutaj przejechali kultywatorem?
Co? No, Andrzej chciał już robić, kurde, po tym.
Ale jak?
A gadałem, że po, po, wszystkie, po wszystkich skończonych polach i później. Dobra, to ja biorę tira. A ktoś może wziąć New Hollanda jak dojedzie. Mamy też tego New Hollanda z przeładowczą, jak tam ktoś nie wie, albo wie. Andrzej, co ty nie umiesz headeru założyć?
Cicho.
Koszki on się z headerem bawi.
Już idę tam zobaczyć.
Przyjedź New Hollandem, to zobaczysz. Takie jaja. No nie mi headera założyć na wózek.
E, zaraz, zaraz zobaczymy jak założył. W ogóle ty żeś nie złożył kamerek, a idź ty. Jeszcze krzywo zakłożył, aj. Pierniczyłeś to.
To ty weź! E, to ty weź.
Weź mu to zrób, bo nie umie patrzeć na i Weź tego New Hollanda z przeładowczą, weź i przyjedź tu.
To daj, daj telefon.
To co, kończymy odcinek dzisiaj. Tylko przywieźcie wszystkie...
Jeszcze coś. Prośmy. Im dłuższy, tym lepszy.
Dobra, aha, dobra, ja muszę wziąć tego New Hollanda, bo...
O kurde, tepie się.
Smart Tracks. Smart Track.
Ej, tepie się.
Ja już jestem, ja nie mogę. Zagadałem, żebyśmy to zrobił, a nie. Ale wiecie co, że jak będziemy robić tam kultywację na 6 kombajn, na 6 kultywatorów, to będzie bardzo du duże, bo kultywator niby ma tam 12 metrów długości. No to razy 6, licząc ten,
E, to co robimy, co teraz?
kończymy. Kończymy odcinek.
Ale myślałem, że coś jeszcze, co nie?
Nie, jutro.
Tak, daj.
E, w kolejnym odcinku będziemy kampanię robić przecież.
Ale dzisiaj, co nie? To zobaczymy.
Nie wiem, jak wciepna dzisiaj film. Koszki z drugiej strony musisz, bo tam to...
Ja wiem, ja zaparkuję tak ładnie, tak tutaj.
Dobra, to chodźcie tutaj już. Ktoś tam... Mamy Orlena, beczkę.
Czekaj, jak ja
Ale rozmazane.
Tutaj chyba jest skup na... Na co to jest skup? Dobra, no to czyli tak. Eee, dzisiaj skończyliśmy w końcu te 50 hektarów pole rzepaku. W magazynie mamy 317 tysięcy ton.
Co on robi?
Andrzej, no nie baw się, ja nie mogę. No i tak, no to... Wita widzimy się w kolejnym odcinku, czyli no z tej kampanii jeszcze raz. Teraz no pomyślimy z czego zrobimy. Czy z buraków, czy ziemniaków.
Z buraku! Najlepszy.
Nie, wiesz co Andrzej? Albo wiecie co?
To chyba ziemniaków.
Zrobimy z ziemniaków, bo tu jest dość proste pole i nawet nie jest w różnych ksz- kształtach. No. Dobra, no to czyli tak.
Aha, no dobra.
Widzimy się w kolejnym odcinku, pisać jakieś tematy, jakieś pytanka. Później to powiemy w kolejnym odcinku. No to kto dzisiaj ze mną był?
Koszki, cześć, do następnego. <laughs>
I kto?
Andrzej,
No to na razie. Do kolejnego. Nara.